Astro Biznes Plan dla byka? Byk w biznesie to nie błysk fajerwerków, tylko fundament, beton, baza. Jak baran wbiega i robi chaos, to byk stoi z boku, popija kawę i mówi no spokojnie, zaraz się okaże, kto tu ma rację. A rację zwykle ma on. Fundament, stabilność ponad chaos. Byk w biznesie to cierpliwy gracz. Nie musi być pierwszy, nie musi być głośny. On ma być pewny. Jego motto to powoli, ale na pewno. To jak traktor na polu. Nie zatrzymasz, nie pogonisz, ale kurwa wszystko ułożę. Mocne strony, konsekwencja, jak coś zacznie, to będzie cisnął, aż postawi pomnik z kamienia. Cierpliwość potrafi czekać na idealny moment, gdy inni już się poddali. Wyczucie wartości. Byk wie, co się opłaca, a co to tylko chwilowa moda. Wytrzymałość. Ma w dupie, że coś trwa dłużej, bo on ma czas. Słabości. Czytaj, gdzie byk się potyka. Upór, jak wbije sobie coś do łba, to choćby świat płonął, będzie przy swoim. Niechęć do ryzyka. Może przegapić okazję, bo woli bezpiecznie. Wolne tempo dla ludzi szybkich jak baran. Byk to żółw, który się nie ogarnia. A to nieprawda. On po prostu wie, że nie musi się spieszyć. Branże dla byka: finanse, bankowość, nieruchomości. Tam, gdzie liczy się stabilność i wartość. Gastronomia, wino, luksusy. Bo byk lubi dobrze żyć i ma gust. Sztuka, design, często ma świetne oko do estetyki. Biznes rodzinny, coś trwałego. Byk lubi budować na pokolenia. Styl działania? Pracuje jak czołg. Powoli, ale nie do zatrzymania. Nie wierzy w szybki hajs. Dla niego biznes to inwestycja, nie ruletka. Nie lubi chaosu. Jak masz plan, idzie z tobą. Jak robisz zamieszanie, to cię oleje. Złota zasada byka w biznesie? Stabilność to nowa waluta. Gdy wszyscy latają jak popieprzeni za trendami, byk robi swoje i za pięć lat zgarnia całą pulę. Sekretne turbopaliwo. Komfort. Daj bykowi stabilne warunki, poczucie bezpieczeństwa i dobre jedzenie, a zrobi imperium. Bo byk działa najlepiej, gdy czuje, że ma solidny grunt pod nogami.